Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku ARK Survival Evolved na mapie Crystal Isles. Jak widzicie, już kolekcja jest spora, mamy wszystko tutaj na razie wystawione na zewnątrz, co się dotychczas udało oswoić. Mamy też Quetzala, 266 level. No i dzięki temu, że mamy Quetzala, już możemy podnosić prawie wszystkie dino, bo nawet mamuta. Więc dzisiaj zajmiemy się właśnie oswajaniem mamuta, ale też innych pozostałych, których jeszcze nie oswajaliśmy na tym serwerze, czyli jakieś Megaterium, Therizino, coś takiego, co wcześniej nie mogłem podnosić. Na razie póki co mamy mamuta na 145 levelu w klatce, zaraz tam będziemy go oswajać. Dzisiaj właśnie będzie masowe oswajanie taką troszkę inną może metodą, czyli będziemy najpierw je tutaj, powiedzmy tak, lekko usypiać, ale nie do końca. Jak będą miały już wysoki torpor, wtedy wyskakujemy z nimi z klatki, podnosimy kecalem, tak żeby tutaj jednym strzałem go uśpić na zewnątrz. No i później znowu coś nowego wsadzam. Mamy też tutaj owce i nie wiem, czy ten mamut tej owcy przypadkiem niechcący nie zabije, także zobaczymy. No i mamy tą kozacką kuszę, tak, więc to szybko pójdzie. 5000 torpora. A czemu on nie ma full HP? Nie wiem, ja go nie uderzyłem. Może wcześniej z czymś walczył. To tak, żeby go przypadkiem nie zabić. Quetzal chyba musi pójść na passive. Może być na neutral. Widzowie z Twitcha pozdrawiają widzów z YouTube'a i zachęcamy, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Oj, owca zaraz chyba dostanie. Subskrybentów, jeżeli ktoś jest subskrybentem, to niech kliknie dzwonek, żeby dostawać powiadomienia o nowych odcinkach, żeby nie przegapić nowych odcinków. A my zaczynamy. Aż wiecie co, mam nadzieję, że mnie nie zabije na strzała. Chcę zobaczyć, ile mu... O kurczę, nieźle. No to mniej więcej 1000, prawie blisko 1000 torpora z jednego strzała wchodzi. No to nice. To jeszcze strzelę raz i chyba go bierzemy na zewnątrz wtedy, nie? Już powinien mieć niski torpor. Weźmiemy go na zewnątrz. Weźmiemy go tutaj. O nie, spadł mi na drugą stronę. Gościu, co ty na tym murze się blokujesz mi? Oszalałeś cię, tu raptory zjedzą jakieś. Jak zaśniesz. Nie chcę też, żeby, wiecie, tam gdzieś pospadał mi, nie? No i uciekaj, bo masz już niski torpor, dobrze. Zaganiamy go. Dobrze, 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 dobrze. Cyk, śpisz.
Pięknie. O, ta kusza to jest po prostu mistrz. No i dobra, to teraz szukamy kolejnego. Megaterium na pewno nam się bardzo przyda później. Przyda nam się też Therizino, także ich szukamy. Jeszcze zobaczymy tutaj ten zrzut. Jeszcze leci na dół. Ale może coś po drodze tutaj znajdziemy. Megaterium można wywerno podnieść, nie. Przynajmniej nie kryształową. Próbowałem wcześniej, to się nie dało podnosić, także tylko kecal. Ale te wiwerny zwykłe ze Scorched Earth, one są chyba trochę też większe, więc no może dlatego się da. Co tutaj mamy? Tu są Jutyranusy. Megaterium może być ciężko znaleźć Therizino na wysokich levelach, bo ich no, nie występuje tak dużo. Ale to muszę poszukać tam na tym drugim biomie, bo tutaj w lesie to tak ciężko może się szukać troszeczkę. No i zrobimy porównanie, czy lepiej będzie mamutem zbierać, czy bobrem. O kurde, kacala mi wystraszyły. Ale na jeden krzyk mi wystraszyły go? Teoretycznie może mamutem jest dobrze. O kurde. Mikroraptor czy co? Purlowia może. Co to było? Purlowia, no, purlowia mnie tutaj z wyskoku zapała. Może i taką purlowię dobrze by było w sumie oswoić. Chociaż nie wiem, czy one się przydają. Chyba tylko ewentualnie na PvP je gdzieś pochować po bazie, nie? Tak, chyba tylko do tego może być to dobre. Co tu mamy? Baryonyx. No dobra, Baryonyx to może się przydać. No a my szukamy. No dobra, słuchajcie, udało się znaleźć Megaterium, więc dzisiaj chyba też na 145 levelu, <laughs> śmiesznie wygląda. Więc dzisiaj chyba same na 145 będą. <laughs> Śmiesznie wygląda. Tego powinienem Małpiszon nazwać grafik chyba. Jego będziemy oswajać żeberkami, dlatego tą owcę, która tam jest w środku, będziemy musieli zaraz wyjąć, ją zabić. Bo mamy dwie oswojone owce. No i ta trzecia na razie nam nie jest potrzebna, chociaż brakuje nam i tak samca, tutaj mamy trzy samice. Więc na razie sobie darujemy. Na razie go zostawimy tutaj. Ja wezmę tą owcę. Nie będziesz atakował? Chyba nie będziesz. Ja tu wezmę ją w ogóle.
Tak, jakby łapał. Dobra, jest. Dobra. Na razie ją tutaj zostawimy. Żeby nam ten megaterium nie uciekł po prostu. Już uciekł? Dobra, jest chyba tutaj. Się upewnijmy tylko. Dobra, to jest on. Złapmy go w szpony. Chyba tą owcę, bo owca zaraz tam zginie pewnie od tych działek moich. Dobra, do paki elegancko. Już widzicie, zacząłem... Owca. Dobra. Zacząłem już ogarniać w miarę z tym składowaniem w schowkach. Do dzisiaj jeszcze myślę, że zrobimy, jak się uda znaleźć na wysokim levelu, Therizino. Oprócz Therizino postaram się zrobić jeszcze nosorożca, bo w sumie chyba nie było nigdy odcinka z nosorożca, także zobaczymy. No i cyk, dobra. Zrobiłem błąd. Musimy szybko błąd naprawić. Musimy wziąć trochę mięsa do gryfa, żeby on tych żeberek nie żarł, bo może nam się dzisiaj ich trochę przydać więcej. Także weźmy sobie na zapas. Nie, dzisiaj nie poświęcamy owcy, bo po prostu zabijamy. Tam zrzut czerwony, dobrze by było po niego polecieć. No, mało jakoś tych żeberek, dużo więcej z oswojonej owcy, ale dobra, to i tak starczy w sumie na sporo. Weźmy cyk. I do lodówy chowamy. S plus. Refining Forge, tylko refrigerator. No dobra, 47? Jakoś tak w sumie mało. No dobra, to teraz możemy się zająć tym Megaterium, ale to też kecal potrzebny. Zobaczymy, ile on ma torpora.
I też go później wyciągniemy. Wszystko w jednej klatce się uda zrobić w ten sposób. Dobra, gościu, ile ty masz tego torpora? Mnie zaraz zaatakuje, więc szybciutko. 10 tysięcy, tak? Dobra, to możemy do niego... No nie, dziwne, że mnie nie zaatakował. Wygląda jak jakiś... <laughs> Wygląda jak Duda na tym zdjęciu z powodzi. <laughs> 2. Teoretycznie 9 razy mogę strzelić. Ale po 8 się upewnię. 4. 5. 6. 7. No już ucieka. Dobra, na wszelki wypadek już teraz sprawdzimy. Dobra. 8 czy 7 teraz? 8 chyba. Dobra, 9. Bo jeżeli go za wcześnie wypuszczę, to on mi spadnie na dół, ucieknie, nie? Chcę go złapać później. Mako, dzięki za subskrypcję z Prime. Witam po ciemnej stronie mocy. Pamiętaj, że ciemna strona mocy to pasja, pasja do zwycięstwa. Dziękuję bardzo. Witamy nowego subskrybenta na kanale. Dobra. Wyciągnięty. Tak, żeby tego mamuta, ale chyba nie zaatakuje go. Racyk. Ecal, nie dygaj. Kurde. Nie, nie możesz być blisko klatki, gościu. Wracaj tam do ściany. Fajnie trochę. Uspał? Kurczę, dobrze, bardzo dobrze wyszło. No i dobrze, słuchajcie, wszystko jest very nice, very nice idzie. O, jemu szybko spada torpor. To nim będziemy musieli się trochę lepiej zaopiekować. Poczekamy, aż mu spadnie, damy mu żeberka. U ciebie torpor to wolno idzie. Chyba szybciej idzie taming niż spada torpor, więc prawdopodobnie nie będę musiał mu dawać. Dobra, no i dobra, szukamy w takim razie reszty. Niestety nic nowego nie znalazłem, więc na szybko oswoimy Megaterium, bo on już tutaj bardzo długo leży, a później jeszcze za chwilę wrócę dalej do szukania, po prostu gdzieś indziej polecimy szukać. Także damy zaraz troszkę tych żeberek.
Myślę, że i tak za dużo wziąłem. Mamut też już prawie jest gotowy, także no szukamy tylko wysokich leveli, no i niestety troszkę czasu to zajmuje. Ale Megatherium będzie kozakiem. Megatherium nam się przyda na pewno. Chociaż nie wiem w sumie, czy na mapie Crystal Isle on jest przydatny, bo on jest przydatny do walczenia z Broodmother, ale tutaj Broodmother nie ma, więc w sumie. O, nie wiem, czy niechcący chyba dałem mu na początku pierwsze mięso, co to nie wiem, czy tam jednego mięsa niechcący nie zjadł, ale może nie. 75, dobra, jest nasz. 1000 dostał w HP, reszty nie widziałem. Szybko żeberka. A mięso też dawaj. Na pewno dostał 1000 w HP, 2000 staminy, bardzo dużo. Jakoś mega dużo udźwigu ma i duży melee damage, także ten Megatherium ładnie się nam oswoił. Zaniesiemy go do bazy i za chwilę szukamy dalej. Te miśki śmiesznie wyglądają, jak się je trzyma w szponach. No dobra, mamy nosorożca. No niestety na 135 tylko levelu, ale no tak naprawdę długo latam i nic ciekawego nie ma do znalezienia, więc bierzemy tego nosorożca. Myślę, że mamut, dobra, mamut już zrobiony jest. Jakiś hałas na zewnątrz straszny, tam budowa jest. Ale chyba nie słyszycie, co? Chyba ten program dobrze, dobrze wycisza. Dobra, zaraz go weźmiemy z powrotem, tylko zabiorę tutaj tego mamuta. 214 poziom, to tak trochę stracił leveli. No dobra, zaniesiemy go, później go sprawdzę. Zaraz w ogóle muszę zobaczyć, czym się Woolly Rhino oswaja, bo kompletnie nie pamiętam. Ale chyba normalnie, co jakiś Mejoberry. Dobra, do środka, do środka. Zobaczymy, ile ma torpora. Które to było wejście? Tędy, nie? 5. Dobra, 5400. Wstaniesz stąd, strzała? Wstaniesz, raz. Dwa. Trzy. Po 5 go wyniosę. 4. 5. Dobra, jeszcze jeden i powinien spać. Weź gościu. Dobra. Zostaw Piecala, daj mu żyć.
Coś mi spodnie, kurde, zniszczył. Czemu nie śpisz jeszcze? Co jest? Powinieneś spać. Dobra, śpi. Co, ja mam jakąś inną kuszę? Nie, no coś... Jeden strzał za dużo. Co ty tam, gościu, masz za statystyki? 3000 życia, tak jak tam było widać. 1000 udźwigu, no to ładnie. No i melee damage ma taki sobie. 310 staminy tylko, no to słabe ma trochę te statystyki. Spada mu szybko torpor, czy nie? Tak w miarę szybko, trzeba będzie o niego zadbać. No, a zaraz szukamy jeszcze Miśka i Therizino, ale Therizino ciężko znaleźć. O, słuchajcie, po, nie wiem, godzinie chyba poszukiwań udało nam się znaleźć Therizino 150 level. Równiutko 150, no to dobrze, bo Therizino jest przydatny, jest silny. No i Tacza będzie nam zbierał przede wszystkim, bo nie mam tu żadnego zbieracza Tacza. Zaraz go wrzucimy do klatówki. Obok śpi nosorożec, to zostanie nam jeszcze misiek na dzisiaj. Trafiony? Dobra, trafiony. Niego ciężko będzie sprawdzić, ile ma torpora, bo on jest troszkę bardziej agresywny. Które jest tu wejście? Tędy chyba. 9000. No to 9 razy do niego strzelimy i wynosimy. Raz. Dwa. On nie ogarnia. Trzy, może trochę ogarnia. 4. 5. 6. 7. A ty co tu robisz? 8. Dobra, 9 i zobaczmy go. No myślę, że jeszcze... Jak myślicie, jeszcze raz mogę mu strzelić przed wyniesieniem go? Szybko mu dosyć spada w sumie ten torpor. Poczekam. A dobra, już spadło mu sporo. Wyniesiemy go. To bardzo szybko mu spada ogólnie. Szybko kecal. Kita, weź nie teraz, no.
Dobra. Może dalej troszkę od tego nosorożca. Nie, leć na dół. Dobra. Już nie chciałem do niego strzelać, bo prawdopodobnie by nie pykło. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Co jest? Co się z nim stało? Co się z nim stało? I to przez ciebie. Ludzie, co się z nim stało? Bez kitu. Puściłem wzrok na ile? 2 sekundy? Chyba spadł gdzieś pod mapę, nie? To jest niemożliwe, co się wydarzyło. 150 level. Szukany, kurde, no nawet chyba ze 2 godziny dzisiaj go szukaliśmy. What the hell? Macie jakieś pomysły? Mam, czekajcie, mam muzyczkę, coś mnie zaatakowało. Może to być on. Czekajcie, coś tu jest muzyczka. I nie ma muzyczki. Może jest faktycznie pod mapą i muzyczka pod mapą mi tutaj idzie. Nie ma muzyczki. Teraz nie ma. Oj, chyba... <laughs> Fuck, ten licznik na 150 levelu jest tak rzadki, że to jest szok po prostu, co się właśnie wydarzyło. Kamerą pod mapą nic mi nie da, bo tutaj, wiesz, jest bardzo... No to tu jerboa robią w ogóle? To jest coś tu jest nie tak.
Wiecie, on jest bardzo wolny, więc dokładnie widziałem, w którym miejscu spadał. Poczekajcie, ale ta muzyczka tutaj jest ciekawa dosyć. Tutaj miałem muzyczkę gdzieś. Tutaj nic nie ma. Zobaczymy tutaj. Jest muzyczka, czekajcie. A, dobra, bo tu hieny mnie atakowały. Poczekajcie, co to jest? Gościu, jak w ogóle? Gościu. Ciekawe, ile ma torpora. Możliwe, że już ma 0, bo mu bardzo szybko spadał. Kurde, gość normalnie tak. Spadł gdzieś pod mapę tutaj, w tym miejscu, a wyszedł z drugiej strony, nie? Teraz muszę poczekać, zobaczcie, mało HP ma. Chociaż nie, dobra, mogę chyba. Gościu, co jest? Gościu, coś ty zrobił? Teleport wziął, nie? Wyszedł tędy pod ziemię, gdzieś po drugiej stronie muru się przekopał w ogóle. What the hell? Nie chcę go zabić. Dobra. Dobra, udało się. <laughs> Co za oszust w ogóle, nie? Co to jest, gościu? Może ty jesteś jakiś ekstremalny, masz jakieś super zdolności nadprzyrodzone, jakiś... Jak Deathworm. Może to jest jakiś, nie wiem, kurczę. Krzyżówka. Zobaczymy jeszcze jak ten. O, bardzo mu spada timing, effectiveness. Bardzo mu spada, zobaczcie, już 5% stracił. Może ten Therizino go jakoś uderzył. Nie wiem. Wracamy, zobaczymy, jak tam im te torpory lecą. U Therizino to powinien jeszcze rosnąć. Tam dostał z 8000 torpora, więc powinien mu jeszcze rosnąć, tak jest. On się długo będzie tutaj bardzo oswajał. Ale temu spada już pewnie. Będzie miał gdzieś pod koniec. Nie, połowa. No to myślę, że jak mu teraz dam ze 100 mu damy. 120 do 100. To już do końca oswajania chyba powinno starczyć. No i zajmiemy się zaraz koniuszym. No tutaj dostał 4,5, coś takiego mniej więcej mu dałem.